Ty coś śmierdzić po strażaku.
Słuchajcie, tam śmierdzi jak cholera, a okno, drzwi są zamknięte, byście musieli wejść przez to okno, rozłożyć drabinę i przez to okno wejść.
Dobrze, wejdziemy, ubierzemy strażaka w aparat i wejdziemy do środka, zobaczymy, co tam się dzieje.
Dobra.
Możesz wejść. Śmiało.
trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące pierwszego roku po godzinie dziewiętnastej wieczorem policja w Stargardzie Szczecińskim otrzymała telefoniczną anonimową informację, że z mieszkania, jednego z mieszkań przy ulicy Wojska Polskiego, właśnie widzimy wnętrze tego autentycznego mieszkania, zdjęcia są nakręcone kamerą policyjną, wydobywa się coraz bardziej nieprzyjemny zapach. Policjanci weszli do tego mieszkania, także funkcjonariusze Straży Pożarnej i po krótkiej chwili na łóżku ujawniono leżące tam, przebywające tam od pewnego czasu ludzkie zwłoki.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór. Zaczynamy od razu od materiału filmowego, który awizuje pierwszą ze spraw, jakie opowiemy w dzisiejszym telewizyjnym biurze śledczym.
Jesteśmy w Stargardzie Szczecińskim. Bohaterem tej opowieści jest sześćdziesięciojednoletni mężczyzna Bolesław Ewartowski, człowiek o życiorysie dosyć nietypowym, co już wyjaśni nawet to zdjęcie jego.
Państwo się nie mylą, to jest koloratka. Ten człowiek był przez pewien czas, ale tylko do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, proboszczem parafii Kościoła Polsko-Katolickiego w Stargardzie.
W tym roku został suspendowany, czyli po prostu pozbawiony możliwości uprawnień działalności kapłańskiej. Zamieszkał w Stargardzie w dalszym ciągu, żywił się, stołował się u swojej znajomej pani Sabiny, utrzymywał się z datków, <laughs> można powiedzieć, pomocy społecznej. Był znany z tego, że nadużywał alkoholu.
Co stało się i kiedy doszło do zabójstwa, jeśli w ogóle było to zabójstwo, postaramy się w tej naszej opowieści wyjaśnić. Stwierdzenie zwłok w stanie, powiedzmy od razu, dość znacznego już gnilnego rozkładu utrudniło określenie prawdziwej przyczyny tej śmierci. Niemniej sądowy biegły ustalił, że na głowie tego mężczyzny jest spora rana, najprawdopodobniej zadana przez osobę trzecią w jakimś przypadkowym albo nieprzypadkowym zdarzeniu, które miało miejsce mniej więcej dwa tygodnie wcześniej, czyli mniej więcej w połowie maja dwa tysiące pierwszego roku.
W tym orzeczeniu jest także stwierdzenie, że ta rana mogła postać, powstać na skutek upadku y, tego mężczyzny, ale tej wersji przeczyć zdaje się stan mieszkania, bo jednak było tam widać ślady plądrowania, były powyrzucane książki z regałów.
A także fakt, że zwłoki leżały na łóżku, więc jeśli ten człowiek upadł na podłogę, no to potem co, położył się sam na łóżku, czekając na śmierć, nie próbował się jakoś ratować. No dość podejrzane są okoliczności tego zdarzenia. Spróbujmy się przyjrzeć okolicznościom, na ile da się takie okoliczności domyśleć, poprzedzającym to zdarzenie.
Cześć, Bolek.
No cześć.
Co ty starych znajomych nie poznajesz?
Nie no czemu?
Co się z tobą dzieje? Nie przychodzisz, nie dzwonisz. Kurde, o starych kumplach zapominasz?
No byłem ostatnio zajęty troszkę.
Kiedy się spotkamy? Byłaby okazja, żebyś mi ten dług oddał, co? Tam trochę kasy mi wisisz.
To wiesz co, wpadnij dzisiaj do mnie.
Dobra, jestem na pewno. Na razie.
Dobra.
To dobrze, że już jesteś. Chodź. No właśnie gotowałam zupę, już ci podaję. Mam nadzieję, że będzie ci smakowało.
Jak zawsze.
Pani Sabina, to ciekawa też informacja, była święcie przekonana, że on nadal jest praktykującym księdzem.
Pan Bolesław u pani Sabiny stołował się praktycznie rzecz biorąc codziennie, ale okazuje się, że nie ona była ostatnią osobą, która widziała Bolesława Ewertowskiego przy życiu. Byli nimi pracownicy pomocy społecznej w Stargardzie Szczecińskim. Tam właśnie w dniu piętnastego maja Bolesław Ewertowski po raz ostatni zgłosił się po zasiłek.
No i jeszcze jeden e, pewnej delikatności, jakby to powiedzieć, ważny, być może mający związek z tą tragedią szczegół. Otóż były ksiądz był orientacji homoseksualnej.
Poza tym nie domagał na zdrowiu. Jeszcze dodajmy, że leczył się na serce. W jego mieszkaniu znaleziono sporą liczbę różnego rodzaju nasercowych lekarstw.
Tak, słucham? Nie, teraz nie mogę. Idę właśnie do klienta. Dobra, będziesz miał te pieniądze dzisiaj, tak jak obiecałem. Później. No, na razie, cześć.
No, cześć, Boluś.
Cześć.
Jestem już. Wiesz, po co przyszedłem?
No wiem, chodź. Siadaj sobie, a ja idę jakąś herbatkę przygotuję.
Dobra, ale widzę, Boluś, że u ciebie nic się nie zmieniło. Tylko trochę brudniej.
Zaraz będzie herbata. Na razie cukier, popioła.
Ty, Boluś, herbata to dla małolata. Z forsy wyskakuj. Po to tu przyszedłem.
Ty słuchaj, no, no nie mam kasy, ale mam coś lepszego i zaraz ci przyniosę. No masz, zobacz co przyniosę.
A co ty przynosisz? Kurwa, gdzie ja z tym pójdę? Na złom do Lombardu? Forsę mi oddawaj.
To czekaj, woda się gotuje. Zrobię herbatkę, nie denerwuj się.
Ty, zostaw tą herbatę. Chodź tutaj.
No czego ty, ty chcesz? To wszystko jest w porządku.
Co jest w porządku?
No przecież złoto jest dobre.
Złoto? Kurwa, ja dam ci złoto. Forsy nie ma. Schował gdzieś. No, może książki? Stara metoda. O, spójrz. Mm. Deutsche Bank, co? Ty, Boluś. Nie udawaj, wstawaj. A. Zobaczymy, ile to będzie warte. Może parę złotych z tego będzie. Kurwa, z tym gwizdkiem herbatki mu się zachciało.
Państwo zapamiętali być może z tego otwierającego nasz program pierwszego filmu, że tam był taki człowiek, który dorabiał czy szlifował jakiś klucz. Otóż istotnie policja przypuszcza, ponieważ mieszkanie byłego polsko-katolickiego księdza proboszcza zostało zamknięte od zewnątrz, że ktoś odwiedził tego dnia księdza, a może dysponował tym kluczem wcześniej od niego przekazanym. Na terenie Stargardu nie udało się ustalić żadnej rodziny Bolesława Ewartowskiego. Po jakimś czasie policja ustaliła jego siostrę zamieszkałą w Kaliszu i na podstawie wywiadu z nią stwierdzono, że uprawnione jest podejrzenie, że motywem tego zabójstwa był rabunek, ponieważ jakimiś złotymi przedmiotami, sygnetami ksiądz dysponował, a po jego śmierci już ich w mieszkaniu nie znaleziono.
Bolesław Ewartowski w Stargardzie nie miał rodziny, ale miał oczywiście znajomych. Jednego z nich policja poszukuje. Jest to mieszkaniec tego miasta o imieniu Mirek, ale ksiądz Ewartowski zwracał się do niego per Wojtek. A więc owego człowieka szukamy, apelujemy do niego, aby zechciał zgłosić się do Komendy Powiatowej Policji w Stargardzie Szczecińskim. Także tam należy kierować wszelkie informacje dotyczące innych szczegółów związanych z tą zbrodnią. Numer telefonu zero dziewięćdziesiąt jeden czterysta osiemdziesiąt jeden trzydzieści pięć jedenaście.
A do Państwa dyspozycji jest także ten telefon Telewizyjnego Biura Śledczego zero siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć trzysta trzydzieści.
Tyle na ten temat, a za chwilę w naszym programie historia zabójstwa Mariana Michalkiewicza. Stało się to w samym centrum Świnoujścia.
Cześć.
Cześć, kiedy wyszedłeś?
No dzisiaj. Właśnie miałem wpaść do ciebie po kasę.
No słuchaj, no, no nie dzisiaj, spieszę się na autobus, może w sobotę, dobrze? Dobra?
No dobra, dobra.
No.
Cześć, wyszedłem. Właśnie widziałem Mariana. No wiesz którego, ten co mi wisi kasę. No, no. No spoko.
Jesteśmy w Świnoujściu. Sezonu urlopowego jeszcze nie ma. To jest marzec, konkretnie siódmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Tragedia rozegrała się w środowisku, które w każdym i większym, i mniejszym mieście istnieje, w środowisku specyficznym.
Subkultura ta, gdyby szukać określenia, mogłaby zyskać miano subkultury winnej. Nie od rzeczownika wina, choć winnych próbowali będziemy szukać, ale od rzeczownika wino. W każdym dużym i mniejszym mieście w Polsce jest taki skwerek, czasem jest ich więcej, gdzie na łonie natury tak zwanym, pod gołym niebem, e, ludzie mający sporo wolnego czasu, za to mało pieniędzy, konsumują najtańszy możliwy alkohol, na wódkę ich nie stać, piją po prostu wino. Bohaterem tej opowieści był człowiek, który w momencie, kiedy to się zdarzyło, miał czterdzieści trzy lata i nazywał się Marian Michalkiewicz. Był cyganem, jak się potocznie mówi, Romem, jak się mówi bardziej szlachetnie. Sam twierdził, mimo stosunkowo jasnej cery, że i matka, i ojciec byli tej narodowości.
Tak, w tym dniu poszedł na skwerek po spotkaniu swojego znajomego, który opuścił właśnie areszt śledczy. Poza nim tam na skwerku był i szwagier, była jakaś dama, był jeszcze jakiś kolega. No jak to w tym środowisku bywa, zaczęło się poszukiwanie butelki.
No jak?
Ja też bym się napiła, gdzie jest ten wasz kolega, co miałeś po to wino, no.
Suszy, gardło suszy, a wczoraj.
Uchlałam jak cholera, byłam
Ja też.
Zaraz Marian przyjdzie.
w takim towarzystwie, że wiesz, jak zawsze, nie?
Ja byłem tam na Chopina na tym meczu, to nie?
Wińska, jakieś piwa. A gdzie byłeś? Tam, takim drugim.
Patrz, Marian idzie, wino niesie. Zobacz.
No idę, idę już, to jest, idę, idę.
Pierwszy, no, idzie jakby nie mógł dojść.
Ty no niesie nam winko, ty patrz.
No dawaj.
Szwagier wreszcie, bo my to usychamy. No to bierzemy się zaraz i po łyczku. Wal pierwsza.
Ojej, ja.
No cześć, jestem, tak jak mówiłem.
No cześć. W porządku. Co u ciebie słychać?
Cześć. No co ty, koleś, grypsujący ręki nie podaje.
No weź się wyluzuj, co ty? Napij się. No co ty, kurwa, całe wypiłeś? No zobacz, on cały wypił. No co robimy?
No co z wami, chłopaki? Robimy jakąś rzutę?
Ja zetę mam.
No to dawać mi tutaj.
Ja nie płacę, wy płacicie.
To masz ode mnie zetę.
No i fajnie, buteleczka jest. Szwagier, ja byłem dwa razy, teraz ty idziesz.
Dobra, zaraz wrócę.
No cześć, co słychać?
No kurwa, szybko załatwiliście tą sprawę.
No widzisz, jacy my jesteśmy sprytni?
No kurwa, taką...
Ty, no zostaw ją, mieliśmy pogadać.
A co nie widzisz, że z damą rozmawiam?
Winko proszę. Dzięki.
Co ty kurwa? W rzeźni pracujesz, po co ci ten nóż?
A chuj ci do tego. O, winko idzie.
O, Roman! Pomogę ci, bo wino otwórz. Kupiłem.
Kurwa, winko idzie.
Dawaj, dawaj to winko.
No chodź, zostaw, kurwa, to wino, mieliśmy pogadać.
Już, już idę.
Daj łyka.
Jak się czyta, proszę Państwa, fragmenty zeznań uczestników tej leniwej libacji, to momentami, mimo całego dramatyzmu tego zdarzenia, mimowolnie ciśnie się uśmiech na usta. Padają tu zdania perełki, na przykład w trakcie spożywania wina nie doszło pomiędzy uczestnikami tej libacji do żadnej kłótni, choć ten, który podszedł, chwalił się, że jest grypsujący, stąd pan Roman domyślał się, że musiał przebywać w więzieniu. Poczęstowali go winem, nieznajomy to był co prawda człowiek, ale dlaczego przypadkowego spragnionego nie poczęstować dwoma, trzema łykami wina. I tak to trwało, trwało. Również prawdą w naszej relacji jest, że ten właśnie nieznajomy popisywał się, prezentował dosyć długi nóż. To także żadnej czujności nie wzbudziło.
Ba, okazało się później, że ten nóż został użyty.
Chodź się, kurwa, zaraz piwa w promyku napiję.
Dobra.
Dobrze.
Wiecie?
No pewnie, no co? Dobrze jest.
Dobra, zdrówko wasze.
No.
Kurwa, gdzie ten Maniek? Miał być. Trzymaj, idę sprawdzić.
Idź nie wracaj, ważne, że wino zostało.
Ale ja nie mam pieniędzy na to piwo.
Jak to kurwa nie masz?
No nie mam przy sobie.
A gdzie moja kasa?
No nie mam przy sobie.
Kasa, chodź tu kurwa, coś tu ściemnisz, chłopie. Chodź, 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 chodź.
No co chcesz ode mnie?
Chodź. Gdzie moja kasa jest?
No nie mam przy sobie.
Jak to nie masz przy sobie? Kurwa, miałeś mieć.
No później, później ci oddam.
Miałeś mieć kasę. No co?
Słuchaj, stary, no nie mam teraz, później ci oddam.
No co? Gdzie kasa jest, kurwa? Gdzie kasa jest? Też się kurwa doczekałeś, kurwa.
No nie mam!
Zdychaj teraz, kurwa, zdychaj. Do piachu teraz pójdziesz.
Marian! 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 Co jest? Co ci się stało? Marian! Kurwa, idę po pogotowie.
Dnia siódmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Świnoujściu dyspozytor pogotowia ratunkowego odebrał wezwanie do ataku padaczki. Była to godzina około dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć. Po przyjeździe lekarz stwierdził, że na ulicy leży mężczyzna nieprzytomny. Został on umieszczony na noszach i przeniesiony do karetki, y, gdzie rozpoczęto czynności reanimacyjne. Pacjent został zaintubowany, a następnie rozebrany i wtedy okazało się, że na wysokości serca znajduje się rana kłuta klatki piersiowej. Pomimo naszych starań pacjenta nie udało się uratować.
W cytowanym już policyjnym materiale krytyczny moment tego zapisu wygląda jak z jakiejś dziwnej literatury.
Otóż szwagier Roman zauważył, że ten nasz zamordowany idzie od strony biblioteki w kierunku apteki, patrząc w kierunku morza i trzyma się za pierś. A potem się przewraca, a pan Marian nie mówi nic, chociaż szwagier pyta, co się stało. A potem ten szwagier zawiadamia rodzinę o dziwnym, jak dosłownie pisze jego zdaniem, zdarzeniu i dodaje, że nie zna przyczyny ani powodu, dla którego nieznajomy blondyn tego szwagra zabił. Ot dziwne zdarzenie.
Tak, proszę Państwa, jest zapis relacji w bardzo kwiecistym stylu. Zdaje się, że jest tu bardzo dużo faktów, ale kiedy się je weźmie i wyciśnie, to się okazuje, że mimo, kilka, mimo tego, że kilka osób widziało sprawcę zabójstwa, to nie wiadomo, kto to jest. Portret pamięciowy wygląda mniej więcej tak.
I wiemy również z opisu coś więcej. trzydziestopięcioletni mniej więcej mógł to być mężczyzna, wysoki, szczupły, około sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, włosy ciemnoblond, krótko ostrzyżone, w lewym uchu miał okrągły biały kolczyk, ubrany był w grubą zieloną kurtkę i ciemną czapkę z daszkiem.
Proszę Państwa, od górnolotnych określeń zawartych w zeznaniach uczestników tej libacji w parku chcielibyśmy przejść do bardzo konkretnych faktów zawartych w tym, czym Państwo się zechcą podzielić z policją w sprawie tego właśnie zabójstwa. Proszę dzwonić do Komendy Miejskiej Policji w Świnoujściu, telefon dziewięćdziesiąt jeden, to kierunkowy zero dziewięćdziesiąt jeden trzysta dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy sześćdziesiąt trzy.
Lub pod numer redakcyjnego telefonu telewizyjnego Biura Śledczego zero siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć trzysta trzydzieści.
Proszę Państwa, przedstawiliśmy dzisiaj jak zwykle dwie opowieści o dwóch różnych morderstwach. Czy to było tak? Nie wiemy. Nasza wersja jest taka, ale być może zechcą Państwo reklamować. Może było inaczej. Powiem więcej, nie tylko nie boimy się tych reklamacji, ale bardzo na nie liczymy. Proszę w tej sprawie dzwonić, reklamacje uwzględnimy, a dziś dziękujemy. Dobranoc.
Do zobaczenia Państwu, dobranoc.